Biedronka, którą właśnie otwarto w Gdyni przy ulicy Halickiej, zupełnie zaskoczyła odwiedzających. Sieć przygotowała ogromną niespodziankę dla wszystkich klientów. To najnowocześniejsza placówka Biedronki w Polsce. Wnętrze marketu spowodowało, że wiele osób wstrzymało oddech z zachwytu. Biedronka otworzyła nowy market, to najnowocześniejszy sklep tej sieci w całej Polsce. W Gdyni nastąpiło otwarcie nowego marketu sieci Biedronka. Sklep jest najnowocześniejszą placówką tej firmy w Polsce. Sklep jest pełen innowacyjnych i ekologicznych rozwiązań, to jest ekrany LCD, lada tradycyjna z mięsami i wędlinami czy strefa smacznego. Wnętrze marketu niemal zapiera dech w piersiach. Najświeższy sklep Biedronka otwarty przy ulicy Halickiej 7A w Gdyni to najbardziej nowoczesna i flagowa placówka sieci na Pomorzu. Miejsce przyjazne zarówno klientom i pracownikom. To także sklep przyjazny środowisku, bo wyposażony w oświetlenie LED, ekrany LCD zamiast standardowej komunikacji marketingowej, czy ekologiczne chłodziarki, przekazał Wojciech Rudomina, dyrektor operacyjny regionu Gdańsk w sieci Biedronka. Biedronka chwali się nowym sklepem w Gdyni, to flagowa placówka marki. Przedstawiciele Biedronki przekonują, że w trosce o dobro i komfort swoich klientów przygotowano szereg usprawnień, mających na celu poprawę warunków zakupowych w markecie. Wiemy też, jak ważny jest obecnie komfort robienia zakupów. Klienci placówki przy Halickiej zrobią wygodne zakupy, bo do dyspozycji mają liczne miejsca parkingowe, strefę kas samoobsługowych i tradycyjnych, czytniki cen, bogato zaopatrzoną ladę tradycyjną, strefę smacznego, rożen czy wyciskarkę do soku. Mamy nadzieję, że mieszkańcy Gdyni będą chętnie odwiedzać sklep Biedronka, w którym czeka na nich zupełnie nowe doświadczenie zakupowe. Cieszę się, że ten flagowy sklep naszej sieci zawitał nad morze, powiedział Wojciech Rudomina, cytowany przez portal wiadomościhandlowe.pl. Źródło: Wiadomości handlowe. Następny artykuł.